Która godzina?
Wiesz co, nie wiem.
Czy Bóg może kiedykolwiek pojawić się na czas?
Czemu właściwie na niego czekamy?
No jest wizytówką tej firmy. Nagrywasz już?
No, szukam dobrego kadru i oświetlenia.
Dobra, nagrajmy. Dobra, nagrywam bez niego. Po prostu. Mam za pół godziny zajęcia z dziewczynami, nie mam czasu czekać, aż ten łaskawy się pojawi. Dokleimy go na koniec.
Dobra. Jak wygląda?
Bardzo dobrze, możemy nagrywać.
Trochę postarać, ale dobra, zaczynamy. <clears throat> Witajcie ludzie i wszystkie inne istoty, które nie zasłużyły na to miano. Jestem Lilith
I szatan?
i w imieniu Rady...
<clears throat> Oto jestem.
Troszkę spóźniony. Dobrze, wstawaj.
Zawsze na czas.
To się wytnie. <clears throat> W imieniu Rady Najwyższych chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić na otwarte spotkanie Rady i konferencję prasową, które odbędą się już dwudziestego grudnia.
Mm, powiedziałaś konferencję? Y, nie, żadnej konferencji.
Tak? Czemu nie? Pytania, odpowiedzi, taka klasyczna.
Nie. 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 Bo słuchaj, pa, znajdzie się jakiś mądrala w tłumie, taki jeden. I on zada jakieś takie mądre pytanie. Hmm?
No.
A oni mi powinni wierzyć na słowo. Słowo, słowo jest kluczem.
I później się dziwić, że Michał mówił o ocieplaniu twojego wizerunku. Dobrze, kontynuujmy. <clears throat> Jeszcze raz. Serdecznie chcielibyśmy Was zaprosić na otwarte spotkanie Rady, które odbędzie się już dwudziestego grudnia. Nie możecie na nim zadawać pytań, ale możecie na nim klaskać. Lubimy, jak nam klaszczecie.
Tak, tak. dwudziestego grudnia na dwie tury. Nasi pośrednicy podadzą godzinę spotkania.
I do zobaczenia!
No i byle do następnej wieczerzy.
Okej, mamy to.